I heard that you were living underground. I guess you heard that I was too. We've all been waiting for the air to change. Is there a message coming through? Looks like the light is getting stronger. Try holding on a little longer. Yeah. Sing loud enough to hear. Sound the all clear before the world just disappears. Sound the all clear. Sound the all clear. If we're all in this together now, then why am I alone? Telegraph Hill to Tel Aviv, Bangladesh to Rome. Is it really almost over? Can I get a little closer? Closer. Sing loud enough to hear. Sound the all clear before the world just disappears. Sound the all clear. Sound it all clear. All clear. Sound it all clear. Sound it all clear. Sing loud enough to hear. Sound the all clear before the world just disappears. Sound the all clear. Sound the all clear. Sound the all clear.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Podziękować za to, że nas bezpiecznie prowadzi po naszych drogach, za to, że daje nam siebie nawzajem, że tworzymy jedną wielką rodzinę, w której możemy na siebie liczyć, sobie ufać, siebie wzajemnie prowadzić bezpiecznie przez to życie. Jest z nami diecezjalny duszpasterz motocyklistów, ksiądz Paweł Dąbrowski. Witamy go serdecznie. Razem z nim modlimy się właśnie w waszej intencji, w intencji waszych rodzin, abyśmy wszyscy byli bezpieczni właśnie w tych rękach Pana Boga, abyśmy zawierzali Mu całe swoje życie.
I zachowuję wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem sami, ale nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki.
Wam na dzisiejszym zlocie. Szczególnie serdecznie witam wszystkich motocyklistów i fanów motorów. Bardzo mnie cieszy, proszę Państwa, że z roku na rok zlot w Gostkowie cieszy się taką popularnością. Chciałbym Państwu podziękować za uczestnictwo, a przede wszystkim za to, że się integrujecie. Chciałbym życzyć Państwu, żebyście solidarnie się zachowywali na drogach z innymi użytkownikami. To, żebyście korzystali z dróg bezpiecznie, ale też nieśli tą wiedzę o ruchu drogowym i sprzyjali wszystkim na drogach. Chciałbym w tym momencie podziękować księżom, proboszczowi Pawłowi, duszpasterzowi motocyklistów, też księdzu Pawłowi za odprawienie mszy świętej i modlitwę za nas wszystkich, a szczególnie za was, motocykliści. Szanowni Państwo, pozwólcie, że podziękuję organizatorom Moto Gostkowo, Ochotniczej Straży Pożarnej, Kołu Gospodyń Wiejskich i wszystkim osobom, które się zaangażowały w przygotowanie dzisiejszej uroczystości.
To nie mnie tutaj. A prosił, czy jeszcze homilię, ale to tak już tylko jedno zdanie, żeby nie przedłużać, motocykliści nie lubią zbyt długo siedzieć w jednym miejscu. Jest to zdanie skierowane też i do nas kapłanów, czy o nas, o kapłanach. Słów ich słuchajcie, a czynów nie naśladujcie. Znaczy, dodam, nie naśladujcie tych złych czynów. Panie Boże nasz, wysłuchaj nasze prośby i pobłogosław te motocykle i ich kierowców. Niechaj im towarzyszy Najświętsza Maria Panna, śpiesząca górską drogą do Elżbiety, święty Rafał, święci aniołowie i święty Krzysztof. I niechaj ich strzegą od wszelkich niebezpieczeństw. Jak podróżującemu na wozie Etiopczykowi, czytającemu Pismo Święte za pośrednictwem sługi Twego Filipa, udzieliłeś wiary i chrztu.
Tak również wiernym Twoim okaż drogę zbawienia, aby wsparci Twoją łaską spełniali dobre uczynki i po wszystkich trudach doczesnego pielgrzymowania zasłużyli na osiągnięcie szczęśliwości wiecznej. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Krzysztofie,
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
A teraz się przygotować. Ksiądz Paweł lubi dużo wody lać. Dajcie głos.
Pod Twą obronę, Ojcze na niebie,
Look into my eyes, look into my eyes. Doesn't matter if they're blue, green, brown, they flash like fire. Colors of the earth, colors of the earth. Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher. Oh, darling, and if you think the planet's grip can hold me back, I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir, baby. I was made for the stars. Listen to my voice, listen to my voice. Coming at you like a lion's roar. I won't go quietly. Take a picture now, take a picture now. Go on, point the Hubble at me, don't lose sight. I'm high society. Oh, honey, if you believe in gravity, just watch and learn. I am a rocket, there's no way you could stop me if you tried. I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Better say your au revoir. Baby, I was made for the stars.
Nikt nie odbierze tego, co nam dał dziś los. Poczuj dotyk i dzisiaj raz.
3, 2, 1, blast off. I am a rocket, there's no way you can stop me if you tried. I never felt so free like I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir. I was made for the stars, they're shining bright. Look out, I'm dynamite.
Historię tę właśnie z naszych wspomnień. Zatrzymaj mnie, zatrzymaj czas. Zanim otuli nas noc i zgaśnie ostatnia ze świec, zanim gwiazdy oświetlą puste i szare ulice, zanim ptaki odlecą, a drzewa okryją się liśćmi i zanim czekolada gorąca samotnie na stole wystygnie. Opowiedz mi historię, tę właśnie z naszych wspomnień.
Prowadź mnie tam, gdzie byliśmy już, i nie daj mi zapomnieć o tym, co łączy nas. Zatrzymaj mnie, zatrzymaj czas.
Kiedy zaparzona kawa obudzi mnie delikatnie, kiedy po niespokojnej nocy otulisz mnie i stanie się jasne, kiedy przez nieuwagę codzienność nas dopadnie, nawet kiedy złość nas ogarnie i spojrzysz na mnie bezradnie.
Opowiedz mi historię, tę właśnie z naszych wspomnień. Zaprowadź mnie tam, gdzie byliśmy już, i nie daj mi zapomnieć o tym, co łączy nas. Zatrzymaj mnie, zatrzymaj czas. Opowiedz mi historię
Dzieci będą się na pewno z tego cieszyły.
Na razie 200.
Jest 250.
3.
600.
Kto da 600?
Po raz pierwszy.
A, gratulacje.
Pana, brawo. Wygrał pan no szlachetną paczkę, brawo.
I Wiktor jeszcze przyjechał, brawa dla panów.
Brawo.
Ogromne brawa jeszcze raz. Ogromne, ogromne, ogromne.
Myślę, Wiktor, że to chyba będzie już taki zadatek na kierowcę dwukołowego.
Opowiedz mi historię, tę właśnie z naszych wspomnień. Zatrzymaj mnie, tam gdzie byliśmy już. Nie daj mi zapomnieć o tym, co łączy nas. Zatrzymaj mnie, zatrzymaj czas. Kiedy zaparzona kawa obudzi mnie, kiedy po niespokojnej nocy.